Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie, pięknych ludzi wszędzie dookoła tej niezwykłej, magicznej planety. Nazywam się Robert Kanis i to jest kolejny Beyond the Courage podcast. Dzisiaj mamy wyjątkową, wyjątkowe wydanie. A jako Beyond the Courage postanowiliśmy, jako cały zespół, bardzo to rezonuje z naszymi sercami, bardzo e, szeroko i na stałe wspierać fantastyczną fundację Dar Serca, e, która znajduje się w Stanach Zjednoczonych, e, na przedmieściach Chicago. Fundacja działa już od trzydziestu sześciu lat. Stworzona jest przez niezwykłych ludzi, głównie kobiety, i fundacja pomogła przez te trzydzieści sześć lat uratować tysiąc czterysta dzieci. E, Większość z tych dzieci czekała na nie w Polsce, można powiedzieć, wyrok śmierci albo trwałe kalectwo. I dzięki dobroci serca wielu ludzi powstała fantastyczna fundacja, która konsekwentnie rok po roku pomaga bardzo trudnym przypadkom dzieciom i ich rodzicom e, wspierać, e, zbierać na to środki. Fundacja zapewnia e, całą logistykę od A do Z, od przylotu do wylotu, e, wikt, opierunek, akomodację, wsparcie, tłumaczenie. Również e, posiada bardzo szerokie kontakty e, w całych Stanach Zjednoczonych i jeżeli ktokolwiek będzie nas oglądał lub jeżeli może znacie kogoś, dziecko, które jest w trudnej sytuacji zdrowotnej, e, prosimy o kontakt z fundacją. Umieścimy wszystkie linki w opisie i będziemy na Beyond the Courage robić cyklicznie odcinki, rozmowy z rodzicami, z, z dziećmi. Część dzieci, która w latach osiemdziesiątych trafiła do fundacji, dzisiaj to są już dorosłe osoby, które mają swoje dzieci. Są to naprawdę nie, niesamowite, wzruszające, przepiękne, mocne historie i chcielibyśmy właśnie pomagać fundacji, wspierać fundację, szerzyć wiedzę o tym, że jest pomoc, że można sięgnąć po tą pomoc, że nie jesteście sami w swojej trudnej sytuacji. A dzisiaj naszymi gośćmi jest e, Iwan i Maja. E, Dzień dobry, witam was serdecznie.
I jest z nami też Irenka, która będzie tłumaczyć rozmowę. Iwan i Maja są z Ukrainy i byli jednymi z pierwszych ofiar wojny na Ukrainie. Na ich budynek spadła bomba, która uszkodziła całą strukturę budynku i zostali przygniecieni pod stropem. Była to długa podróż. Mam nadzieję, że, że Iwan z mamą się podzielą od tamtego, od tamtego zdarzenia, żeby powrócić w pełni do zdrowia. Dzisiaj właśnie Iwan z, z mamą znajdują się w fundacji i chcielibyśmy, żeby podzielili swoją historią z naszymi widzami, słuchaczami i w ogóle ze światem. Więc może ja zadam pierwsze pytanie i Irenka będzie tłumaczyć. Jak się dzisiaj miewacie?
Как у вас сегодня вообще день?
Все добре. Ничего э, странного, просто день как день.
Mhm. A gdzie się teraz znajdujecie?
A gdzie вы сейчас находитесь?
В Даре сердца мы находимся.
Oni teraz się znajdują w, funda- na Fundacji Dar Serca.
Mhm. A jak trafiliście na fundację? Jakbyście mogli opowiedzieć pokrótce, jak wyglądała ta droga, ta podróż?
После того, как случилась вот эта трагедия, сам факт войны в Украине — это большая трагедия.
Po tym, jak wszystko się zdarzyło w Ukrainie, po tej ogromnej tragedii, e, oni pojech- dziesięć dni byli w Mariupolu, potem e, pojechali do Dniepra e, na zabieg i tam jeszcze dziesięć dni byli.
десять дней мы находились в Мариуполе, не могли оттуда вырваться. Получилось у нас вырваться и забрать Ивана, привезти в Днепр
Później pojechali do Polski i tam byli jeszcze dziewięć dni i robili różne dokumenty, żeby już pojechać do Ameryki na leczenie.
в реанимацию, где Ивану сделали массу операций. И через десять еще дней мы смогли э, уехать э, в Польшу, где находились девять дней. И за эти девять дней готовились документы для переезда в Америку на лечение.
Mhm. A powiedzcie nam, jak wyglądał ten proces leczenia po tym tragicznym zajściu? Jak, jak fundacja pomogła wam stanąć znowu na nogi?
Фундация. Да, я поняла. Фундация нам помогала уже, ну, после того, как мы прошли основное лечение.
Mhm. Więc na początku e, doktor Gennadij pomagał z Ameryki, pomagał właśnie ogarniać dokumenty, pomagał też, żeby um, pojechać do Ameryki i też tam pomagał w leczeniu.
То есть в Америку мы попали благодаря врачу из Бостона Геннадию Суваеву, который помогал с документами, с трансфером, с перелетом из Польши В Америку, договариваться
W, sztat, w sztacie Georgia, tak?
за лечение в штате Джорджия, когда мы еще лечились, и основные операции Ивану там сделали.
Mhm. I już później stąd o, oni znaleź, znaleźli Fundację Dar Serca.
А в Дар Сердца мы попали уже из госпиталя Шрайнерс в седьмого октября две тысячи двадцать второго года.
Jeszcze półtora miesiąca oni e, byli leczone e, w szpitalu Shriners i później tylko właśnie okazali się w Chicago, tak?
Mhm.
Да, в котором мы лечились полтора месяца.
Shriners e, jest w Chicago.
Czyli w sumie, bo to zdarzenie tragiczne miało miejsce w dwa tysiące dwudziestym roku, tak?
W dwudziestym drugim.
W dwudziestym drugim.
Мгм.
Zajęło to dwa lata, tak?
Да.
Historia Ivana została pokazana w filmie dwadzieścia dni w Mariupolu, który dostał Oscara, tak?
Мгм.
Czy był nominowany do Oscara?
Да.
E, czy wy oglądaliście ten film? Czy to jest było dla was zbyt, to by było dla was zbyt e, takie emocjonalne i intymne? Mhm.
Да.
Emocjonalnie oni nie są jeszcze gotowi, żeby oglądać ten film i nie patrzyli go, tylko trailer.
Смотрели ли мы фильм? Я посмотрела трейлер к фильму, увидела там себя, и на больше мне не хватило. Я не смогла смотреть фильм.
Mhm.
Я тоже не смотрел.
Иван тоже не смотрел, мы, мы не можем смотреть еще фильм.
Mhm.
Не готовы.
E, a powiedz, Iwan, e, jak ty się dzisiaj czujesz? Czy ty jesteś już w pełni zdrowy? E, jak w ogóle czujesz się teraz psychicznie też, nie tylko fizycznie?
Ну, э, психи-
Iwan mówi, że psychicznie dobrze się czuje. On miał też terapię z różnymi psychologami, ale w sumie mówi, że nie ma takich dużych problemów psychicznie, a, a fizycznie to mówi, że zależy i że mm, miał różne zabiegi też i że po jednym zabiegu w ogóle nie mógł chodzić, a teraz na szczęście już robię kroki i pomaleńku chodzi.
Mhm. Bo ty, Iwan, byłeś też w śpiączce, tak? I miałeś sepsę z tego, co przekazywała pani Iza i pani Ania, z którymi macie kontakt w fundacji.
Да, это когда мы еще лечились э, в штате Джорджия, у меня был сепсис в костях, в крови, и тогда его, ну, в основном вылечили.
Iwan mówi, że no, był sepsis i była reanimacja jeszcze kiedy oni byli właśnie w szpitalu w Georgii na leczeniu.
Вот, но да, был.
И э, вообще, когда мы приехали в Штаты, то речь шла о спасении жизни Ивана.
Kiedy uh, oni przyjechali do Ameryki, w ogóle nie było takiego pytania, żeby chodzić albo nie chodzić. Oni walczyli za życie i żeby właśnie uratować całe życie Iwanu, a nie to było, to było pytanie, czy, czy uda się uratować życie.
О его ногах речь даже не шла. Мог гарантировать, что самого Ивана.
Nawet nikt nie myślał o tym, czy uda się później chodzić.
Ну, об этом даже не думали.
Nawet nie było takiej nadziei, szczerze.
Приехали спасать его жизнь.
Ale po intensywnej terapii teraz jest, jest taka nadzieja, że Iwan będzie mógł chodzić jak normalny,
А получилось так, что благодаря интенсивной терапии смогли победить сепсис и смогли,
jak wcześniej.
не знаю, как слово подобрать, собрать ноги, собрать кости. И э, вот, в принципе, есть надежда, что Иван будет ходить.
Mhm. Bardzo nas to cieszy, że takie dobre wiadomości przekazujecie. A powiedz, Maja, ty jako mama, skąd znajdywałaś taką ogromną ilość siły, żeby na to, na to wszystko, na, na, na całe to zdarzenie, na całą tą rekonwalescencję? Gdzie rodzic może szukać tej siły, tego wsparcia?
Ну, я думаю, любой родитель
Bo Maja mówi, że każdy rodzic zrobiłby wszystko dla swojego dziecka i kiedy wszystko się zdarzyło, jedyne, o czym oni myśleli, jak uratować Iwana, i każdy rodzic, rodzic, rodzic zrobiłby tak samo dla swojego dziecka.
все, в принципе, когда все это случилось, основная цель была спасти Ивана. И я думаю, любой родитель на моем месте поступил бы точно так же.
Mhm. To przepiękne. A powiedz, Iwan, jakie masz plany na, na swoje życie, jakie masz marzenia? Czy mógłbyś się podzielić z nami? To, co, co chciałbyś w życiu robić?
Я, э, я поступил в университет в Украине.
Iwan, Iwan chce skończyć uniwersytet, gdzie teraz studiuje w Ukrainie
На втором курсе. Хочу
na fizjoterapeuta, a także też myśli o tym, że chciałby um, chodzić na sport, na arm wrestling i w ogóle ma nadzieję, że wszystko będzie dobrze i wszystko mu się uda.
занимаюсь спортом. Тоже хочу пойти Ну, короче, далеко.
Wierzę w to.
Думаю, все будет хорошо.
Mhm. Życzymy ci tego z całego serca, żeby, żebyś skończył świetną, świetną szkołę, zdobył właściwą edukację i spełniał swoje marzenia, wszystkie plany. Miał, miał takie zuchwałe, piękne marzenia i piękne, magiczne życie. A, a Maja, jakie są twoje, twoje plany, twoje marzenia na, na najbliższe y, miesiące, lata?
Mhm.
Ближайшая поставить
E, naj, naj, najbliższa cel, którą Maja ma, to właśnie pomóc Iwanu, żeby, żeby on chodził.
от меня. В принципе, в будущем
A, a później tak na następne po, po tym wrócić do Ukrainy i po prostu żyć, mieć dobre życie.
Mhm.
Chcą, żeby wojna się skończyła jak najszybciej i żeby było, nie było wojny po prostu, żeby było dobrze.
хотим, чтобы война побыстрее закончилась в Украине и наступил мир.
Pokój, tak.
Żeby był pokój, tak. No, mhm. Tego wam bardzo serdecznie życzymy i, i wszystkim. No, wojna jest czymś strasznym, czymś okrutnym. E, nasz kraj też, Polska też doświadczyła e, bar- bardzo dużo okrucieństwa e, w tej energii wojny. E, I miejmy nadzieję, że, że wojna się skończy jak najszybciej i ten pokój nastanie.
Мы очень благодарны народу, помощь, которую оказывают женщинам, детям от войны в Украине.
Maja mówi, że, że oni są bardzo wdzięczni polskiemu, Polsce i polskim ludziom za pomoc z tą wojną, że ludzie mają miejsce, gdzie oni nie mają bomb nad głowami i że mają pokój i bezpieczeństwo i że w ogóle pols- polski naród e, zawsze pomagał i nawet tam w Ameryce Polacy pomagają i wspierają, pomagają kobietom i dzieciom i wszystkim, kto, kto jest w, w ciężkiej sytuacji.
В Украине. Мы благодарны, здесь, в Америке, помогает. Мы этого никогда не благодарны.
Mhm. No, pięknym jest czymś niezwykłym. Robimy właśnie podcast Beyond the Courage. Zapraszamy bardzo ciekawych ludzi zarówno w Polsce, jak i na świecie. I szerzymy wiedzę, informacje o tym, że źródło zamożności jest nieograniczone nikim i niczym i nie ma potrzeby e, konfliktowości i walczenia. Ale co będziecie robić, kochani, na święta? Powiedzcie raz jeszcze.
Na te święta oni planują zostać na fundacji i mówią, że tutaj jest bardzo ładnie i wszystko jest bardzo ładnie zadekorowane na te święta.
Mhm.
Планируем здесь.
Tak, ja chciałem sam dodać od siebie, że, że byłem w fundacji, tam jest naprawdę fantastyczna, przepiękna energia. Osoby, które obsługują fundację, mają przepiękne, niezwykłe serca.
Так и есть.
Maja mówi, że to jest prawda i że ludzie, którzy pracują w administracji na fundacji, że oni mają fantastyczne serca i że i piękne dusze.
Душами.
No właśnie. I to jest wspaniałe i, i niezwykłe.
Że na świecie balans dla tego zła, jakim jest wojna, że jest to dobro i to światło. I miejmy nadzieję, że będzie tego coraz więcej.
Да, так и есть. Э, Благодаря таким людям, таким фундациям, э, понимаешь, что добра все-таки в этой жизни больше.
Maja mówi, że dzięki takim fundacjom i ludziom, których oni tutaj spotykają, widać, że jednak mm, dobrej części i światła jest jednak więcej niż ciemności.
Mhm. <laughs> A, a jaki byłby, byłby wasz, wasz przekaz, wasza wiadomość do rodziców i dzieci, które znajdują się w trudnej sytuacji, gdzie pojawiła się właśnie choroba? Jak, co byście im poradzili po całym tym waszym bardzo długim i, i takim mocnym doświadczeniu?
Każda rodzina ma swoją ścieżkę, ale trzymać się mocno, wierzyć, zawsze wierzyć, a komunikować z innymi ludźmi i prosić o pomoc, kiedy potrzebujesz, a także pomagać innym ludziom i, ro- i rodzinom.
Каждая семья проходит свой путь. М, Кроме как держаться, надеяться на лучшее, общаться с людьми, и если нужно, просить и помогать другим.
Pięknie, pięknie ujęte, pięknie powiedziane, bardzo wzruszające. Mhm. Yy, tak, no właśnie na, na naszym podcaście Beyond the Courage yy, rozmawiamy bardzo dużo, szukamy niezwykle ciekawych osób na świecie o, o tym, jak żyć yy, zdrowiej, świadomiej, piękniej. Yy, no ale w zasadzie tą zmianę yy, najlepiej jest, żebyśmy dokonywali kolektywnie, tak?
Мгм. Обязательно посмотрим.
Dwa tygodnie temu mieliśmy nie, niezwykłego gościa na podcaście, który się nazywa Lubomir Arsow. Jest to autor niezwykłej animacji In Shadow. Jest to o cieniu właśnie ludzkości. I umieścimy link w opisie. Wiele osób uważa, że jest to jedno z najważniejszych wideo, jakie znajduje się w ogóle w internecie. Mhm. Tak, to jest film, który trwa trzynaście minut i był realizowany przez cztery lata. I, i dotyczy to właśnie całej kondycji człowieczeństwa i świadomości. Wspominam o tym, bo myślę, że jest to nawiązujące w ogóle do pomagania i do dzielenia się taką wiedzą dotyczącą światła, nadziei, to co powiedzieliście pięknie też, wiara jest tutaj bardzo istotna.
Oni są bardzo wdzięczni Fundacji Dar Serca za to, że oni dbają o nich już trochę więcej niż dwa lata i że
Фундацию «Дар сердца» за помощь, которую они нам оказывают больше двух лет. Э, Они О нас заботятся,
Oni czują się w bezpieczeństwie, co jest najważniejsze, a także w miłości i w takiej energii dbania i dobrości.
окружены добром, заботой и
Dobrze, kochani, także bardzo wam serdecznie dziękujemy za tą szczerą rozmowę, za to, że podzieliliście się swoją historią. Bardzo się cieszę. Szerzmy tą dobrą energię, pomagajmy. Dbajmy też o siebie, pomagajmy też sobie. <laughs> Bo to jest bardzo ważne, żeby zadbać przede wszystkim o siebie, żeby ukochać siebie, żeby pokochać bardzo głęboko e, siebie, a potem innych.
Да, да, действительно, для того, чтобы помогать другим, нужно быть самому в ресурсе.
Żeby pomagać innym ludziom, to najpierw trzeba pomóc siebie i kiedy jesteś w resursie, um, w energii, to wtedy możesz pomagać innym i jak już pomagasz innym, to jeszcze lepiej siebie się czujesz po prostu.
Помогая другому, ты чувствуешь себя лучше.
Tak pięknie powiedziane też. E, czy chcielibyście coś dodać, kochani, od, od siebie na koniec naszej rozmowy?
А, я хотела бы сказать о родителях, и, которые вот приезжают сюда в Дар сердца, действительно делают очень много делают практически невозможное.
Maja wspomina o tych rodzicach, którzy przyjeżdżają do fundacji i ona mówi, że oni robią niesamowite, prawie niemożliwe rzeczy dla swoich dzieci i że ona bardzo chce, żeby takich dobrych rzeczy na świecie było więcej i żeby wojna się jak najszybciej skończyła.
Дар сердца максимально и помогает. И э, э, мне хотелось бы, чтобы в этом мире было больше добра, и война наконец-то в Украине закончилась.
<laughs> Tak, to bardzo piękne słowa, dziękujemy. Czy ty, Iwan, jeszcze coś chciałbyś dodać od siebie?
Iwan jest bardzo wdzięczny fundacji za pomoc, jest wdzięczny też każdemu lekarzu, który mu pomógł i że teraz jest w takim kraju i okrążony takimi ludźmi pięknymi.
Спасибо большое вам за помощь, фундации, что приютила нас в нашей тяжелой ситуации. Спасибо всем врачам, которые поставили на ноги. Я очень рад, что я попал в такую страну, в такое общество людей.
Bardzo, bardzo nas to cieszy. Kochani, bardzo wam serdecznie dziękujemy.
Сказати, хотела бы сказать, что я
Proszę.
Codziennie jak Maja idzie spać i wstaje rano, ona idzie do łóżka z uczuciem ogromnej wdzięczności do wszystkich tych ludzi, którzy pomagają i pomogli im.
ложусь и просыпаюсь утром с чувством большой благодарности людям, которые нам оказывают помощь. Люди вы неимоверные, невероятные.
I mówi, obracając do ludzi po prostu, mówi, że ludzie, wy jesteście niesamowicie piękni i dziękuję wam bardzo.
Piękne słowa. Odbyliśmy jeszcze taką rozmowę postpodcastową z Mają i Iwanem. Pojawił się jeszcze jeden bardzo ważny wątek o niezwykłym człowieku, który bardzo przyczynił się do tego, że Iwan dzisiaj jest tutaj z nami, że w ogóle żyje. Jakbyście mogli jeszcze raz wspomnieć o, o tym niezwykłym człowieku i również o tym zorganizowaniu przelotu, który był specjalistyczny, dosyć kosztowny.
Мгм. М, э, Благодаря э, генеральному директору
Główny dyrektor szpitala w Dnieprie skontaktował się ze swoją, swoim kolegą doktor Gennady Fuzajlow, który bardzo pomógł Iwanowi i całej rodzinie.
который связался с Геннадием Фузайловым, э, доктором другом, и попросил о том, чтобы
Pomógł zorganizować też kosztowny przelot do Ameryki, a także przygotować wszystkie dokumenty, a także zajął się całym leczeniem Iwana, który e, walczył o życie w tym momencie.
попали в Соединенные Алексей Власов.
Dzięki temu lekarzu wszystko się zdało, no wszystko się zdarzyło. Dzięki pomocy le- lekarza.
I lot kosztował sto czterdzieści trzy tysiące, tak? sto czterdzieści tysięcy dolarów?
Мгм. Да.
To był jakiś wojskowy samolot?
Э, Это был э, амбуланс из э, Germany, from Germany.
O, z...
Він з, з, е, з Німеччини прилетів в Польську, забрав нас, і при, ми прилетіли е, в Джорджію, в штат.
Mhm.
З двома дозаправками в Ірландії і... Ні, в Ірландії. В Ірландії, мені здається, в Вашингтоні.
Niezwykłe. Może wspomniemy jeszcze o tym, o bardzo ważnej rzeczy. Sam, sam przelot specjalistycznym samolotem kosztował około stu czterdziestu tysięcy dolarów. Wspomnieliśmy o tych dwóch niezwykłych lekarzach, którzy przyczynili się do uratowania Iwanowi życia. Natomiast całe leczenie to już mówimy o koszcie kilku milionów dolarów, tak?
Да.
Czyli, czyli to jest gigantyczna kwota i bardzo dużo ludzi o przepięknych sercach.
Przez pierwszy czas, póki e, Iwan z mamą znajdowali się w Ameryce, całe finansowe leczenie i wszystko było na plecach lekarza Gennadija Fuzajlow i dzięki niemu wszystko było zrealizowane, a także Maja jest wdzięczna każdemu lekarzu w szpitalu w mieście Augusta, Georgia.
Na ty, w tym momencie Iwan już
Иван проходит лечение
dwa lata znajduje się na leczeniu w szpitalu Shriners i to leczenie jest sfinansowane z fundacją, tak?
двух лет в госпитале Шрайнер полностью материально.
Ten szpital Shriners całkiem płaci za leczenie Iwana. W tym już ponad dwa lata.
Tak, fundacja działa w ten sposób, że fundacja głównie zajmuje się logistyką, pomocą, tłumaczeniem i właśnie są takie przypadki, że czasami szpital finansuje leczenie, a w większości przypadków pieniądze są zbierane właśnie w Polsce przez różnego rodzaju duże zbiórki, więc to właśnie, kochani, od was, Polaków, w waszych rękach głównie jest pomoc i bardzo często też życie wielu osób, które znalazły się w bardzo, bardzo trudnej sytuacji. I bardzo dziękujemy wszystkim, którzy przyczynili się do tego, żeby uratować Ivana i za to, że Iwan dzisiaj może być dzisiaj z nami, jest, ma swoje plany, marzenia i może mieć, dostał szansę, można powiedzieć, na drugie przepiękne życie.
Да, действительно, многие родители, которые сюда приезжают, они
Ta pomoc, która, którą organizuje fundacja, jest nieocenialna i oni widzą, jak
мы видим, сколько фундация помогает с переводами,
pomaga właśnie fundacja logistycznie i
их забирают из аэропорта, отвозят в аэропорт.
jak wspiera innych rodziców i rodziny.
Помощь для польских семей, которые сюда приезжают.
Mhm. Dobrze, kochani, to jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie wam dziękujemy. Bardzo serdecznie dziękujemy też wszystkim lekarzom, wszystkim członkom fundacji i wszystkim osobom indywidualnym i, i wszystkim podmiotom, które partycypowały w tej niezwykłej historii. Beyond the Courage jest kreacją, gdzie jakby naszym głównym celem, nie mamy specjalnej agendy, ale celem naszym jest, misją jest celebracja życia, jest wdzięczność za życie, a w, w waszym przypadku no, już ma to niezwykle szczególny wydźwięk.
Да, и вам, вам спасибо. Спасибо большое вам за перевод.
Да.
Hmm. Hmm. Bardzo się, bardzo się cieszymy. Dziękujemy za możliwość porozmawiania i, i jest w nas taka olbrzymia wdzięczność i ekscytacja. Nawet bym powiedział, że właśnie możemy wspierać fundację i chcemy to robić. Robimy to od serca. I jeszcze raz zachęcam bardzo wszystkich serdecznie do tego, żebyśmy się dzielili czymkolwiek tylko możemy się podzielić. Wszystko to, co dajemy, do nas wraca i tak samo może to dotyczyć miłości, wdzięczności i wielu innych pięknych emocji, wibracji i energii. Także jeszcze raz bardzo serdecznie Wam dziękuję. To był Beyond the Courage podcast. Dzisiaj rozmawialiśmy z Mają i Iwanem.
Да, дякуємо.
I bardzo dziękujemy też Irence raz jeszcze za świetne tłumaczenie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Dziękuję.
Да, и вам.
Счастливо вам, до свидания. Спасибо огромное.